W ogóle a propos książek. Oczywiście, że zaczęłam kolejną książkę, bo jak żeby mogło być inaczej. Na wykładzie monograficznym wykładowczyni mówiła o poetyce Arystotelesa i zaciekawiło mnie to i zaczęłam to czytać na dwudziestej drugiej stronie. I połowa tej książki to jest wstęp, okazuje się. Jest cała w jakiś zaznaczana, ale póki co, <laughs> jak yy, patrzę na te zaznaczenia czyjeś stare, to to bardzo wygląda jak podkreślenia ucznia w szkole, który wie, że będzie miał test z tego, ale nie wie z czego i po prostu podkreśla wszystko. Najbardziej mnie bawi to, kiedy jest przytaczana jest myśl jakiegoś filozofa i ktoś podkreślał to i pisał na górze imię. Masz to dosłownie w tej samej linijce. What are we talking about? No dobrze, może nie w tej samej, ale na przykład tutaj, nie? Andronikos, a tutaj masz Andronika. Czy to naprawdę było potrzebne? Nie wiem, czemu mnie to trochę zirytowało. <laughs> W ogóle ktoś zapisał tu swój numer telefonu. To jest przesada. Dlaczego w ten sposób? Dlaczego tak grubo? Długopisem. Fuj. Wykrzykniki nawet. Oho, ho, nie mogę się doczekać tych wykrzykników, które są co drugą <laughs> stronę. I nie skończyłam żadnej innej książki. Chcę tą orbitę Samanthy Harvey skończyć w tym tygodniu. No, ale sobie wmówiłam, że muszę mieć chociaż jedną książkę na miesiąc przeczytaną. To w sumie jestem do przodu, bo Wichrowe Wzgórza przeczytałam na początku tego miesiąca. Także są trzy książki, to w teorii mam pasa. Dlatego, widzicie, nie przeczytałam nic w tym miesiącu. Mam po prostu pasa, nawet nie wiedziałam. I tak mi to idzie jak krew z nosa. W końcu tą orbitę dokończyć. Ale tak mi się nie chce. Idę dzisiaj na pracownię pomalować. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Może to namaluję.
Po prostu jest takie wypalenie biednego studenta uczelni artystycznej. Ale co mnie zawsze pociesza, że każdy jest wypalony w tej chwili, więc to nie jest tylko mój problem. Wczoraj wynikła taka rozmowa na wykładzie, że właśnie koleżanka ze studiów powiedziała, że w sumie to, że nie wiem, ma ochotę to rzucić wszystko, bo ona nie ma nic ważnego do powiedzenia. Wiecie co, ja chyba też nie mam nic ważnego do powiedzenia. Ale co to znaczy mieć coś ważnego do powiedzenia? Nie wiem. To znaczy są ważne sprawy, ale czy te mniej ważne sprawy nie są warte w ogóle wspomnienia? Przez to, że są mniej ważne od innych rzeczy? Nie wiem. Trudno mi powiedzieć, trudno mi się określić. Nie wiem, bo tak się mówi, żeby poruszać ważne tematy w sztuce, ale z drugiej strony, kto poza świadka yy, tej sztuki współczesnej interesuje się w ogóle tym, co jakiś malarz bądź inny artysta ma do powiedzenia odnośnie, no załóżmy, polityki. Myślę, to jakby jest cienka linia między dobrą sztuką a sztuką bardzo performatywną. I nie mam na myśli performance'u, tylko tego, że ktoś mówi na jakiś temat, bo jest ważny i wtedy wartość wtedy tej sztuki nie może zostać w żaden sposób, wydaje mi się, podważona przez to, że już mówi o czymś, co jest bardzo ważne. Nigdy taka sztuka do mnie nie przemawiała tak głębiej, nie? Myślę o jakichś ważnych rzeczach, bo przemawiały do mnie bardziej zawsze protesty, chodzenie na wybory. Tak w ogóle zbliżają się wybory prezydenckie. I myślę, że te dziesięć osób, które mnie teraz wysłucha, yy, pamiętajcie, że partie polityczne to nie są wasze ulubione drużyny piłkarskie. Mam wrażenie, że ostatnio ludzie bardzo o tym zapominają. Upierają się przy jednej, jednym wyborze, tylko dlatego, że nie chcą w ogóle rozważyć drugiego. Co jest śmieszne, kiedy widzę jakieś e, komentarze pod jakimiś TikTokami, nie? Że na przykład jest wypowiedź Zandberga i jakiś konfiarz pisze: no tutaj się z nim zgadzam, ale nie zagłosuję na niego. <laughs> Czy wy rozumiecie, na czym polega głosowanie? <laughs> O Jezus. Jedna ważna rzecz, może e, <laughs> taka luźna sugestia. E, może jeszcze naprawdę zagłosujcie na kogoś, kto uważacie, że jest w stanie polepszyć jakość waszego życia, a nie tylko pogorszyć jakość życia osoby, której nie lubicie. Taki szalony koncept, wiem, wiem, ale no, niesamowita myśl.
Ach, ale wracając do tej sztuki. A tak w ogóle to mam handrę jesienną, wiosenną, wiosenną już. Więc chyba wrócę do Clarice Lispector. Mam wrażenie, że jestem gotowa. Wczoraj jakaś y, dziewczyna na TikToku opowiada o odczuciach y, innej książki i mnie tak natchnęło to trochę. Wiecie co? Wszystko przez ten durny telefon, przysięgam. Po prostu nie potrafię się skupić. Albo mam takie, że zaczynam książkę i mówię, nie, ale ja chcę, ja, ja to bym chciała dziesięć książek naraz przeczytać, nie? To jest... Tak wygląda moja rzeczywistość w tej chwili. Zamiast po prostu wziąć jedną z tych książek i ją zwyczajnie na świecie przeczytać, to sytuacja wygląda tak, że biorę telefon do ręki, przeglądam TikToka, po czym trzymam ten telefon w ręce i jest TikTok na zapętleniu. Najpewniej jest to piosenka Champagne Coast, Blood Orange. Leżę na znak <laughs> i dysocjuję, nie? O, dostałam to Life is Strange od brata, tą nową grę, ale nie wiem, tak jakiś mam taki inny, inną energię mam. Dałam z przyjaciółką, że może powinnam od nowa przejść Wiedźmina trójkę. I ona mówi, tak, przejdź to, bo w ogóle śmieszna sytuacja, nie? Moja droga przyjaciółka próbuje przejść tego Wiedźmina chyba od początku studiów, jak nie lepiej. Nie wiem, wydaje mi się, że jakieś dobre cztery pięć lat ona próbuje przejść i nie może. I nie może i ciągle się cofa. Bo wiecie co? Co najpierw zrobiła? Zabiła barona i mówi, nie, nie mogę tak, nie mogę tak. I zaczęła od nowa, wcześniejszy wpis. Musiała bardzo dużo się cofnąć. I musiała od tego zacząć. I ostatnio znowu zaczęła. I mówi, no romansuje Yennefer, bo wiadomo Yennefer, nie? Po czym ona mówi, ale mnie wkurza ta Yennefer. I znowu się cofnęła. Cofnęła zapis cały. I to porządny kawałek, żeby romansować zamiast Yennefer Triss. Wrażenie, że jakbym ja zaczęła teraz grać tego Wiedźmina, to bym drugi raz szybciej przeszła tą grę niż ona w przeciągu tych czterech lat. <laughs> A wy kogo romansowaliście? No bo ja klasyczek Yennefer. Ona mówi, że ją wkurza Yennefer. Nie wiem, Yennefer bad bitch trochę, więc... D L C tu są. Boże, jak pięknie tam jest. W ogóle te wampiry niesamowite są. Uwielbiam e, ich dynamikę. Jeden z moich ulubionych pierścionków. Myślałam, że chci- chcielibyście zobaczyć go. Ja a propos właśnie gier, bo nie, ja myślałam o czymś innym, zapomniałam to powiedzieć. Wyszedł teraz ten nowy Assassin's Creed i widziałam trochę gameplay i wygląda fajnie. Podoba mi się, ale nie wiem. Nie wiem, mieszane mam uczucia, bo wiadomo jak jest Assassin's Creed. Nie, to nie powinnam nawet myśleć o nowej grze, bo uwaga, Ja przeszłam Odyseję, Assassin's Creed Odyseja, ale nieporządnie, nieporządnie. Nie wiem, mi ciężko jest wrócić teraz do tej Odysei. Dobra, ale trochę mnie irytuje to, że macie ten oficjalny koniec, gdzie ten z bratem albo z siostrą, zależnie kim gracie. Oficjalny koniec, ale macie ten drugi koniec. No i to jest dla mnie ważniejszy koniec. Co mnie obchodzi to rodzeństwo? Z tym kultem, nie? Ale mi się tak nie chce tego robić. Boże święty, że wiecie, musicie znaleźć każdego kultystę i go zaciukać. I wejść, znajdź ich wszystkich. To znaczy wiem, że mogę to sobie sprawdzić w internecie, ale oh, nie chce mi się tak tego robić. I nadal nie wiem, kto jest liderem tych kultystów. Błagam, niech nikt mi tego nie spoileruje w komentarzach, bo się... Baba jakaś. Bo wiecie, jak jest ta, y, ten interfejs z tymi kultystami, to tam są ich te takie postacie, czy chyba same twarze, ale są w maskach. I chyba baba jest. Dobra, wypiłam maczę. Idę.
Uwaga, prezentuję mój ślubny fanart.
Jest? Zrobiłaś?
Specjalnie się mi przyniosłam, mówię, nie będę ci zdjęcia wysyłać.